Cześć, witam wszystkich. Pewnie już Was ciekawi, jak PZL P.11a z firmy IBG Models się prezentuje po ukończeniu. Podobno w jednym z poprzednich odcinków powiedziałem, że to model z Army Hobby, no co oczywiście jest błędem, bo to jest IBG Models. Otóż i on przed Wami. Zapraszam na ostatni odcinek z cyklu o tej bardzo ciekawej miniaturze. Miłego oglądania. Kończymy jedenastkę. Na początek widzicie nanoszenie washa. To jest rozcieńczony czarny Oilbrusher. I tutaj oczywiście to jest chłodnica, którą nasączyłem <laughs> dość mocno. A teraz widzicie washowanie skrzydła. Tutaj po prostu napuściłem go nieco do linii podziałowych, starając się nie przesadzić, tak żeby ten wash wyglądał dość naturalnie, żeby te linie nie były aż tak bardzo widoczne, ale żeby po pewnym przyjrzeniu się z drugiej strony było je jednak widać. Przynajmniej widać lepiej niż bez tego washa. No i tam widzieliście spód płata, a teraz kadłub. Tutaj postępowałem podobnie. Na zakończenie tego etapu, po przeschnięciu washa, wyczyściłem go takim właśnie patyczkiem kosmetycznym. Znaczy oczywiście nie do zera, bo to nie miałoby sensu, ale odpowiednią jego część wyczyściłem. Przygotowałem również koła. Tutaj widzicie nanoszenie pigmentu.
A potem pigment został nasączony terpentyną, tak zwanym white spiritem, żeby się trzymał. Siłą rzeczy stał się przez to mniej widoczny. Nie wiem, czy wszyscy tak mają, czy tylko ja, ale nawet to dobrze, że tak właśnie się stało, bo dzięki temu nie jakoś wybija się to tak mocno. I tutaj jeszcze lakierowanie na końcu. Lakier bezbarwny to jest przezroczysta, oczywiście błyszcząca Hataka z dodatkiem nieco satyny. Tam koła widzieliście już gotowe. No to na koniec montujemy wszystko w całość. Chłodnica trafiła na swoje miejsce. Tutaj z kolei malowanie obrzeży kokpitu oraz osłony płozy ogonowej, wklejanie szyb bocznych, tych, które zapewniały właściwą widoczność do dołu, łączenie skrzydła z kadłubem, wklejenie zastrzałów. Ostatnie czynności to wklejenie celowników, lusterka i innych drobnych detali w górnej części. No i jeszcze wiatrochron. Tutaj akurat posłużyłem się lakierem bezbarwnym jako klejem. A teraz galeria końcowa. Tak prezentuje się gotowy model. Trzeba przyznać, już jako zestaw zrobił na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Przygotowany jest bardzo dobrze, skleja się go świetnie, spasowanie jest znakomite, nie ma tutaj żadnych trudności. Dobrze dobrano proporcje między częściami plastikowymi i fototrawionymi. Odtworzono różne detale, które mogły być zbyt trudne jako fototrawione w plastiku i zrobiono to bardzo dobrze.
Ogółem model naprawdę oceniam bardzo wysoko. Ja już kiedyś pisałem przy Łosiu, że to był w zasadzie poziom firmy Tamiya. I tutaj podtrzymuję swoje zdanie. To jest najwyższa światowa półka. No oczywiście filozofia tworzenia tych modeli jest trochę inna w przypadku tych firm. Niemniej naprawdę to, co robi IBG Models, zasługuje na uznanie. Naprawdę najwyższe. Z takich detali warto zwrócić uwagę na silnik. No oczywiście silnik też, ale też tą osłonę, gdzie zdecydowano się wydrążyć te otwory za kołpakiem, co bardzo podniosło jakość tego elementu. Ładnie wyglądają też koła, chociaż tutaj muszę przyznać, że moim zdaniem podwozie ma za duży rozstaw. On jest w jakimś stopniu warunkowany tym elementem fototrawionym, który notabene dobrze jest jednak wklejać na samym końcu, a nie w trakcie, tak jak ja to zrobiłem. No i chyba jednak trzeba by go trochę przyciąć. To by dało lepsze efekty. Podwozie byłoby takie bardziej zwarte. Model byłby wyższy, chociaż z drugiej strony te golenie podwozia też są stosunkowo krótkie i to jeszcze bardziej nadaje taki właśnie wygląd całości. No tutaj każdy musi zdecydować, jak tę kwestię rozwiąże. Natomiast no, ja i tak jestem z tej budowy bardzo, bardzo zadowolony. Naprawdę jest to świetna miniatura i każdemu, kto interesuje się tym okresem w historii, a w zasadzie polskim lotnictwem, to jakoś w zasadzie wszyscy polscy modelarze <laughs> chyba się jakoś interesują. Każdemu ten model gorąco polecam i jest to w zasadzie taki obowiązkowy model. No tutaj jeszcze na końcu zdjęcie samego silnika. No, coś naprawdę znakomitego. Podobnie jak kokpit, który za chwilę zobaczycie. Naprawdę coś pięknego. No i to tyle zdjęć. Teraz pora ogłosić, co planuję zrobić dalej.
Tak by to wyglądało, tak wygląda jedenastka z IBG Models. Taki rezultat można osiągnąć, albo nawet jeszcze lepszy, więc nic, tylko budować. No i właśnie, jak już wzmiankowałem, kanał przekroczył 1000 subskrybentów. Jest Was tutaj już naprawdę bardzo dużo, więc trzeba to uczcić. I z tego powodu, z tej okazji będzie taka budowa specjalna. Może nawet ta seria będzie jakoś oznaczona. A kolejnym modelem w tej budowie specjalnej będzie coś, co już tutaj widzieliście przy okazji unboxu jednej z paczek, czyli ten oto Boeing SB-17, czyli specjalna ratownicza wersja słynnej latającej fortecy z takim kutrem podwieszonym pod jej brzuchem. A żeby nie było to nudno i żeby budowa była specjalna, robię coś, czego do tej pory tutaj nie robiłem, czyli wyposażyłem się w dość pokaźny zestaw dodatków do tego modelu. Niektórzy właśnie tutaj zwracali uwagę, że chcieliby coś takiego zobaczyć, jak sklejam model tak dobrze doposażony. Więc jak wszystko pójdzie dobrze, no to wszyscy to zobaczymy i przekonamy się, co można w taki sposób osiągnąć. I to tyle na dzisiaj. Żegnam się z Wami bardzo serdecznie, bardzo Wam za to wszystko dziękuję, za to, że tu jesteście, że lajkujecie moje filmy, że subskrybujecie mój kanał, za te wszystkie kciuki w górę, łapki w górę. Nie lubię nawet tego określenia, no ale tak się podobno mówi. I ogółem za wszelkie przydatne informacje, za każde dobre słowo. Raz jeszcze bardzo dziękuję. Dzięki, trzymajcie się. Cześć.